Ekscelencjo, czcigodni kaplani, siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, od wieków, od początku, poczynając od proroków, ale również poprzez świętych i błogosławionych, człowiek wspinał się wzwyż, szedł drogą świętości. Również my dzisiaj udaliśmy się w ten szlak pielgrzymi na wzgórze, by być bliżej, a może aby wyciszyć się, bo jak mówią, najpiękniejszą melodią jest cisza, bo człowiek słyszy melodię swego serca, rozważa z Bogiem i o Bogu. Dzisiaj przybywamy, bo wiemy, że również góry są bliskie dla, byli bliskie dla naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego i jego drogą. Nie tylko wspinając się tu na wzwyż, ale właśnie pragniemy, będąc tu w tym pięknym sanktuarium, iść drogą świętości, do świętości. I w dzisiejszym dniu, tu u Świętej Rity, chcemy prosić i pamiętać, pamięć i tożsamość. Pamiętać o tych, którzy byli z nami przed cztery lata, gdy było spotkanie. Ci, co byli z nami u początków powstania Fundacji Świętego Jana Pawła drugiego. Duchowo dzisiaj zapewne łączą się z nami, bo mówimy o tych, których już nie ma z nami fizycznie, ale są z nami duchowo. Im dziękujemy za tamten trud, za tamtą ich ofiarność i ufamy i modlimy się dzisiaj, aby Bóg ich otwarte serce wynagrodził, by było im miejsce w Królestwie Niebieskim. Za was, kochani bracia i siostry, wszyscy, którzyście tworzycie, tworzymy wspólnotę Jana Pawła drugiego, Fundację Jana Pawła drugiego, a szczególnie za naszych dzieci, naszą młodzież, które pięknie grają i którzy również nas przyzywają do szczerej, bratniej modlitwy.
A reading from the book of the Acts of the Apostles. From Troas we put out to sea and sailed straight for Samothrace. And the next day we went on to Neapolis. From there we traveled to Philippi, a Roman colony and the leading city of that district of Macedonia. And we stayed there several days.
On the Sabbath, we went outside the city gate to the river, where we expected to find a place of prayer. We sat down and began to speak to the women who had gathered there. One of those listening was a woman from the city of Thyatira named Lydia, a dealer in purple cloth. She was a worshiper of God. The Lord opened her heart to respond to Paul's message. When she and the members of her household were baptized, she invited us to her home. If you consider me a believer in the Lord, she said, come and stay at my house. And she persuaded us. The word of the Lord.
Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują się swym Królem. Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, to jest chwałą wszystkich Jego świętych. Pan w swoim Ludzie,
The Father Rector, Pad- Padre Luciano Di Micheli, in the name of the Augustinian Contemplative Sisters and the Augustinian Friars, welcomes all of you to Cassia and sends their warm congratulations on the occasion of the fortieth anniversary of the foundation of Saint John Paul the Second. We welcome also their excellencies and their reverences to Cassia before Saint Rita. All masses were celebrated in the Hall of Peace, and the Basilica was reserved for your group. Um, we would like, the community also would like to thank all the pilgrims, Polish pilgrims here at Cassia. May Santa Rita be with you always in following Jesus Christ. Saint John Paul the Second, pray for us. Saint Rita, pray for us. Congratulations.
Chciałbym bardzo podziękować dla księdza arcybiskupa za odprawienie mszy świętej, dla księdza arcybiskupa Staniewskiego za Słowo Boże, dla arcybiskupa Mandagi za wspólną modlitwę i dla wszystkich kapłanów. Wielkie, wielkie Bóg zapłać. I wam, kochani drodzy bracia i siostry, za wspólną modlitwę. Jesteśmy tutaj u grobu naszej wielkiej świętej, świętej Ryty. Jak słyszeliście ojca, bardzo wyraźnie mówił o jej wielkim wstawiennictwie u Boga Wszechmogącego. Wypraszamy o szczególne łaski, Boże błogosławieństwo dla naszej fundacji, dla tych wszystkich członków, którzy odeszli do wieczności. Prosimy o życie wieczne, a dla wszystkich żyjących o dalsze siły, o zdrowie, o Boże błogosławieństwo.